Yo!
Siema, witajcie, dzień drugi. Idziemy właśnie drogą na Morskie Oko, znaczy nad Morskie Oko właściwie, ale skręcamy przy wodogrzmotach Mickiewicza w prawo, żeby zahaczyć o Dolinę Pięciu Stawów.
Dokładnie. Bo ponoć pięknie.
Ponoć pięknie. I potem przez przełęcz przechodzimy nad Morskie Oko i wracamy. Taki mamy dzisiaj dzień, 26 km na odpoczynek, <laughs> delikatnie. No i fajnie. Widzimy się na trasie. Co, Kamilku, jesz śniadanko? Bo w 500 metrach marszu <laughs> postanowiłeś, że jednak sobie skonsumujesz.
Może weźmiemy batona. Nie, batona potem. Dobra, weźmiemy to.
Straciłem wszystkie siły. I dalej mówię, nie idę.
Potem weźmiemy moje, swoje.
Muszę zjeść. Jest sztynks, widzowie. Piotr, nie spadaj nam.
Dobrze jest. Jest git, kierowniku.
Dobrze, idziemy dalej, chłopaki, idziemy.
O, kuziu.
Wow!
Do rana. Jest git. Zarąbisty widok.
Dla mnie się podoba. No mniej więcej, kochani, tak to wygląda. Tutaj chmurki sobie wchodzą do nas. Stamtąd ruszaliśmy na Kozi Wierch. 1,5 godziny, no.
A teraz spotkanie z Orlą Percią mamy.
Tak, no jesteśmy kawałeczek na Orlej Perci. Najtrudniejszy polski szlak górski. Tatrzański w tym samym momencie. No i co? Ciężko jest, ciężko, ale kurczę, widoki to są nie do opisania. To jest po prostu magia.
Ja pierdziel.
Pierdolę.
Nie no nie. Ja kurczę. No. Rozpadało się. Aj. Aj, aj, aj. Jeszcze przed chwilą tędy nie płynęła woda, już wszystkie górskie strumienie zamieniły się w rwące potoki. Widzowie, Kamil Wieczorek reaction after zdobywanie Koziego Wierchu i kawałka Orlej Perci.
Widzowie, prawie przed chwilą kolano w drugą stronę mi wypadło.
Kamil Wieczorek reaction.
Wow! Nie, było fajnie, widzowie. Polecamy wchodzenie, super naprawdę.
Tylko deszcz zmoczył, powiedz coś.
Tylko deszcz zmoczył, ale to już w powrocie to tam chill.
Patrzcie widzowie, jak tu jest pięknie.
Tak, tu też pięknie.
Nie, tu nie, no tylko mówię, żebyś coś powiedział, typie. Ale jesteś...
Ciężko jest, widzowie. Duża góra. Duża góra, ale widoki piękne.